Amek. Dzisiaj będę robić opening paczuszek i jajeczek. To są... O, taki będzie opening fajny. No co mogę powiedzieć? Jeszcze coś tam powiem, co planuję robić. Że jeszcze chciałem wam podziękować za to, że 123 wyświetlenia wbiliśmy pod jednym filmem. Nie wiem, nawet chyba mam sposób na to, żeby zepsuć algorytm na YouTubie. Rzucać dwa filmy, znaczy rzucać film na przykład co 2 dni, ale w sensie rzucić jeden film i zaraz po tym filmie drugi film, w sensie na drugi dzień następny rzucić. Zaczniemy sobie w sumie od tych rzadkich rzutów. Ogólnie to za niedługo będzie z takim gościem fajnym droga do czempiona freestylując. Ogólnie bardzo fajne freestyle on robi. O, adenyzowana perła. A. No, niebieski. No, czekaj, co? Stary komiks? Pierwszy raz widzę, ale fajne. Znaczy, no, nie mogę innych kolorów zobaczyć. No to jest takie trochę ombre. Dobra. Chyba jajeczka lepsze teraz będą, tak szczerze. W sumie nawet nie wiem, co można zrobić z tych jajeczek, bo mi nie chce Relay Insider w ogóle działać. Pewnie to będzie ogólnie szybki odcinek, bo w sumie tak po prostu zrobić szybki odcinek, żeby coś było fajnego na obejrzenie do obiadku czy coś, pewnie z 5 minut to idzie. A ogólnie też muzyczkę zmieniłem. Octane Crack to spoko. Bo chcę właśnie zobaczyć, czy jak nie będę miał praw autorskich, to czy będę jakby proponowany na głównej, bo właśnie w tamtym filmie wygrałem u Czakerka, to na główną mnie wywaliło. I chcę tylko zobaczyć. Dlatego ten film praktycznie wleci od razu, dzień po tym nowym filmie, co jest. Z tymi, co grałem na widzów. Ale jak widzę na razie ogólnie syf, o, coś w końcu normalnie lepszego. On Dominus GT. Strzelec. Fajnie. Teraz przejdziemy z... O, egzotyczne, spoko. Tylko ogólnie w egzotykach jest taki problem, że w egzotykach nie ma żadnych fajnych egzotyków oprócz Ząb. Ząb. Pamiętam, jakie tam są jeszcze koło. O, ale w sumie fajny design do Octane'a. Podoba mi się.
Ciekawe, czy może uda się coś takiego, jakąś karoserię, na przykład Octane'a Painted dropnąć czy coś. Spoko by w sumie by było. O, import. Sentinel. Czego mi nie dacie Octane'a Painted? Dajcie mi Octane'a Painted. O kurde, pieczone. Bus standardowy. No, no, no. O. Błyskawice. Już nie mamy. No to co, no to importowane, to liczymy na rzut czarnego rynku i elo, no, co mogę powiedzieć. Import niestety. To jest Cinta. No co, no to ogólnie jeszcze chcę wam powiedzieć, że za niedługo będzie opening z tych kapsułek na turniejach. Mamy już 3870. Co? 387. Nie wiem, co powiedziałem. Tysięcy. Dobiję do 4000 i będę robić opening. Więc no, może być w sumie dosyć gruby opening. Tym bardziej, że to będzie w sumie taki mój pierwszy mocny opening. Odnośnie jeszcze innych rzeczy, to udało mi się GCK wbić na dwójkach. No to co mogę jeszcze w sumie zrobić? Może jakieś kontrakty będą do zrobienia. To w sumie zostawię. Dobra. No, breakout kropki matrycy, czego mi się pad rozłącza? Nie, tego już nie będę przepalać, bo nie ma sensu. Dobra. Pyk, pyk, dobra. Pyk. Serio, karoseria akurat taka musiała wypaść. No. To ogólnie jak chcecie taki miotacz ognia pomarańczowy, to musicie pisać w komentarzach, że twój nick i dać lajka w górę. Ursus, sus. Dobra. Czekaj, nie, jakbym zrobił, to nie miałbym. Dobra. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. I do zobaczenia w następnym. Nara.